Dobra, trudno panowie, pierwsza giera nie siadła, ale dopiero pierwsza giera, także luz.
No.
A, i też jedna prośba ogólnie, tak już teraz powiem po meczu.
No.
Jeżeli nawet jakaś akcja nie wyszła, coś można było zrobić lepiej i tak dalej, i tak dalej, to proszę nie omawiajmy tego przez 5 minut meczu, okej?
No tak, lepiej, żebyś za 2 minuty zrobił dosłownie to samo.
O, prawda.
Rozumiem, nie ma problemu.
Dobra, Mammon.
No ale taka jest prawda, to 4 razy się pod power wjebaliśmy, tak?
Mamon. Ale dobra, przede wszystkim dzień dobry, witam wszystkich bardzo
Siema.
Cześć, cześć.
Cześć Silvan.
serdecznie. Zabawnie się oglądało, jak gracie.
<laughs> Domyślam się.
Dobra, ja przede wszystkim chcę tylko przypomnieć, że to był pierwszy scrim, a nie mecz o finały Ultraligi.
To jest.
Po drugie tak, Wujas, jesteś z nami?
Sorry, no jestem, no.
Dobra. Powiem tak, kurde bracie, chciałbym, żebyś rzeczywiście starał się shotcallować w kolejnych gierkach, bo to będzie miało ręce i nogi, szczególnie jak Persing będzie grał. Sorry, Pershing, nie Persing. Wydaje mi się, że...
A sorry, mogę przerwać na chwilkę? A jest taka możliwość, żebym ja na przykład z Pershingiem włożył sobie drugie słuchawki w uszy.
Nie, nie możesz, kurwa, daj mi dokończyć!
Kurwa, ale ty nie drzyj mordy na mnie, ty. Ja normalnie jak kulturalnie cię zapytałem, od człowieka chyba, prawda?
Albo wydaje mi się, że z tobą się, szczerze mówiąc, szczerze po tym, po tym, co słuchałem,
Normalnie cię chyba zapytałem, tak? A ty się do mnie prujesz, ty.
szczerze wydaje mi się, że inaczej się z tobą nie da, Mammon.
Kulturalnie bardzo zapytałem, tak?
Jak ty w ogóle masz na imię, Mammon?
Kamil, Kamil.
Dobra, Kamil, dobra, miałem zacząć, ale czemu przerywasz ludziom?
No stary, kulturalnie do ciebie mówię, ty się do mnie krzyczysz, tak?
Jak wszedłem, mówię, a ty z bomby przerywasz. Jakby to nie jest szkoła, że musisz rękę podnosić, po prostu poczekaj na swoją kolej. Dobra, jakby chciałem zacząć od pozytywów, ale powiem szczerze, Birtek, do kiedy my mamy możliwość zmieniać skład?
Do szóstego.
Dobra. To był pierwszy mecz. Twój mental totalnie siedział, Kamil, szczerze.
Wiesz, gram codziennie z kimś innym, to trudno, żeby nie siedział. Każdy gra, kurwa, co innego.
No dobrze. To nic nie zmienia. To zupełnie nic nie zmienia.
To zmienia, bo jak się nauczę grać tak z kimś, a za chwilę muszę grać coś innego, a ktoś nie koluje.
Ale ty nie jesteś Fakerem, Matą, ani Mystikesem, żeby tobie robiło różnicę, z kim grasz duo.
Robi różnicę, bo cię mogę zaraz pokazać, mogę wziąć pierwsze lepsze szaty, nie wygram nic, a wezmę Pershinga i będę miał 100% win ratio, bo on koluje, on prowadzi, on robi to, rozumiesz, o co chodzi?
No tak.
On mówi, co robimy, kiedy robimy.
No tak, rzeczywiście, weźmiesz chłopa, który ma challengera i wygrasz z nim gierkę. Gratulacje. Nie wiem.
Ale nie powiedziałem tego, tylko powiedziałem o to, że on shot koluje, tak? A to, co chciałem ci powiedzieć, drugie słuchawki, żebym sobie do uszy miał z Pershingiem i się na innym klawiszu kolował z nim. Takie coś chciałem zaproponować, bo wiem, że tak ludzie grali w CS-a.
Słuchaj. Pierwsza gierka była dosłownie tylko po to, żeby jakakolwiek piątka z naszego składu, nawet z rezerwowymi, zagrała sobie tak w miarę na luz. Szczególnie, że graliście na Team Aishi, tak? I chcę przypomnieć, że jeżeli na Aishi nie będziemy, sobie, przepraszam bardzo, nie będziemy wygrywali, to jakby możemy sobie rzeczywiście pograć for fun, ale kilka rzeczy po kolei. Dobra, pierwsza rzecz. Przez cały stream, znaczy przez cały ten mecz doubtowałeś jakieś calle od chłopa, który no, wie o tej gierce więcej niż ty. Kiedy call leciał, to losowo w trakcie akcji potrafiłeś robić coś innego, później się odpalałeś, wyzywając innych, sugerując, że dzieje się zupełnie coś innego na mapie niż było tobie sugerowane, a w rzeczywistości działo się tylko dlatego, że to ty robiłeś coś innego. Już nie, szczerze nawet tej sytuacji nam idzie, ja nawet nie podniosę, bo <laughs> jakby ja pominę to tylko dlatego, że to była pierwsza mapa, to była pierwsza gierka.
Nie no, z mojej perspektywy tak to wyglądało. Chciałem, żeby zobaczył, jak, nie wiem, no. Może nie powinienem w sumie racji, ale no już kurwa, nie wiem.
No może rzeczy, no może patrz, no może kurwa nie powinieneś.
Nie wiem, to tak pół żartem, pół śmiechem to zrobiłem, no bo nie wiem, ja zobaczyłem, wjechał w trzy osoby pod tower, dostał stuna i zginął, no to ja zrobiłem to samo, wjechałem w dwie, nie w trzy i zginąłem. No to jaka była różnica?
No.
Wiesz, o co chodzi?
Taka, że ty totalnie, ty odpaliłeś int, a Birtek chociażby latającymi paczkami jeszcze przynajmniej szukał jakiegoś killa. Jakby to był błąd, w sensie dobra, to, że on odpalił te paczki pod wieżę, to był błąd, ja się z tym zgadzam.
No wiem, wiem.
Ale wiesz, jakby takie zachowanie tylko pokazuje, że tobie może odwalić w nawet najważniejszej, w sensie jeżeli tutaj ci odwala, to odwali ci najprawdopodobniej w najważniejszej grze, jeżeli będziesz czuł jakąkolwiek presję na sobie. Musisz wyluzować, stary, bo autentycznie będziesz miał w drużynie gości, którzy mogą cię po prostu pokierować. Kolejna sprawa jest taka, że jest gra, mówisz o tym, dosłownie, twój jakby, no nie będę ukrywał, oglądałem, słuchałem, twoje słowa. Już się nie napalam na żadne granie, bo widzę, że to będzie tylko granie for fun i coś tam tam gadałeś dalej, jebanie kota w ogon.
No bo wszyscy się śmieją, grają, wiesz, no to ja się skupiać chciałem i widzisz, no to teraz ja się będę śmiał, no tak też będę się bawił, tak, skoro nie gramy.
No to pokaż innym, jakim kotem jesteś.
No okej, no skoro nie gramy, żeby grać, no to się będę też dobrze bawił, no.
No nie, ale rozumiesz, że tak będzie, tylko że jeżeli ty teraz nie potrafisz wyluzować, skupić się, w ogóle, nie wiem, banujesz ludzi na czacie w trakcie gry, nawet kiedy, nie wiem, gra trwa 10 minut, 12 minut, jeszcze w miarę wszystko było w porządku po kolei, ty banujesz typów na czacie albo gadasz z czatem. No to, ale to tryhardujesz czy nie tryhardujesz?
No tutaj racja jest, no to jest fajne. No tak, no widzisz, to wtedy muszę streama wyłączać po prostu, albo robić tylko dla subów.
No, na przykład. No i widzisz, i to jest jakaś możliwość. Bo powiem szczerze, nie potrzebujemy supporta z Challengera, mimo tego, że taki byłby totalnym koksem, bo chłop by najprawdopodobniej opuszczał bota, kiedy trzeba, roamowałby topside, midside, nie wiem, razem z dżunglerem trzymałby się za rękę i wygrywaliby na całej mapie. Dosłownie jedyne, czego od ciebie potrzebujemy.
Silvan, mogę się chwilę przerwać?
Ta, pewnie.
Bo wiesz, bo tak trochę nasz czas goni, powiedział, a też nie chcę, żeby chłopaki tam w Enemies długo czekali, to jakiś może szybki drafcik i wiesz o co chodzi.
Aha, dobra, to w sumie po całości. Tak, dobra.
Bo wszystkim, że pogadamy w tym wolnym czasie, teraz najwyżej.
Ewentualnie jak chcesz, to możesz mi napisać na privie, to na pewno przeczytam i wezmę do siebie.
Nie, to nie ma sensu, bo to są drużynowe rozmowy.
No.
To w sensie,
O, więc dla mnie
Aha, no chyba, że tak, no ale do mnie coś mówiłeś, tak? No to tak myślałem, że może zamiast do mnie to coś napisał.
to potem pogadamy i ten, okej, lecimy.
Czyli ogólnie dasz nam na koniec jakiś feedback, tak?
sorry. Tak się stunelowałem, że zapomniałem, że wy jeszcze kolejne
Potem pogadamy, bo potem
Tak.
gry macie. Dobra, zagrajcie gierkę, ja jeszcze pooglądam.
mówię, pogadamy, mam kolejne gry, a nie chcę, żeby czekali, nie?
A, znaczy podobno oni mówią, że mogą poczekać.
I spróbujcie kolejną grę. Dobra, jedna rzecz ode mnie i spierdalam. Jedna rzecz, Dawaj. Jedna rzecz.